Witajcie. No i dzisiaj taka sytuacja. Forwarder się popsuł. Padło coś elektronicznego z tego względu, że nie działa praktycznie nic poza silnikiem w trybie awaryjnym i skrętu. A tak kompletnie nic nie ma reakcji na jakiekolwiek funkcje. Najprawdopodobniej jakaś wiązka kabli bądź sterownik, raczej sterownik, z tego względu, że na ile mogliśmy, to kable zostały przejrzane, bezpieczniki i to wszystko, przekaźniki. I serwis ma być dzisiaj, za niedługo ma przyjechać serwis z John Deere'a. Będzie tutaj działane. Awaria wystąpiła natychmiastowo, ładowałem akurat tutaj końcówki drewnem i w takiej pozycji jak teraz stoi, w takiej stanął i nic więcej nie idzie zrobić. Akurat brałem chwytak drewna i wszystko zostało uziemione. Także będzie to dzisiaj przez serwis już badane, bo ile my mogliśmy, to sprawdziliśmy, no i nic się nam nie udało zdziałać. Wczoraj przyjechała ta oto maszyna, czerwony MTZ, którym no wczoraj zrobiłem jeden załadunek, dzisiaj zrobię załadunki, no i zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj myślę, że serwis powinien to ogarnąć. Także tak sytuacja wygląda. No dziwne jest to, że stanęło wszystko, kompletnie wszystko, poza tymi dwoma funkcjami, które mówiłem. Nie działają nawet wycieraczki i klakson czy takie inne pierdoły. Silnik w trybie awaryjnym. Po odpaleniu od razu 1400 obrotów się wkręca. I do tego jeszcze się tak pechowo złożyło, że akurat w poniedziałek wróciłem z urlopu. Załadowałem jedną kunicówkę, drugiej kunicówki rejkę i zacząłem następną i padło wszystko. Także tylko wróciłem z urlopu i taka awaria. No to największa awaria w sumie jaką mieliśmy, jeżeli elektryczna chodzi o elektrykę. Maszyna już została naprawiona. Serwisowi zajęło to niecałe 2 dni. Zlokalizowanie usterki i naprawienie. Naprawienie to było samo w sobie bardzo prostą czynnością, dlatego że wystarczyło rozpiąć tą wtyczkę Rozpiąć w tą wtyczkę, wymienić jakiś kondensator i wyłączyć po prostu w komputerze funkcję, a przyczyną awarii było zwarcie w jednym z siłowników, czujnika w jednym z siłowników, ponieważ Forwarder posiada system IBC, tak zwany inteligentny boom, i w każdym siłowniku są czujniki. Jeden właśnie z czujników robił jakieś zwarcie, które przyczyniło się do tego, że no maszyna stanęła, a wystarczyło rozpiąć te kostki tutaj, no i wyłączyć to w komputerze. Usterka wydaje się niezbyt poważna. Niezbyt poważna, jeżeli chodzi o techniczne podejścia, ale żeby to znaleźć, to też zajęło sporo czasu. Były po drodze wymieniane wszystkie sterowniki. Tutaj w kabinie podpinane nowe, czy czasem nie była to wina sterowników. No i po kroczku, po kroczku doszło się do tego, co było prawdziwą przyczyną.